86 lat od wybuchu II wojny światowej wciąż trwa totalna niemiecko-ruska walka o fałszowanie historii, by zdjąć winy z Niemców i Rosjan za mord milionów Polaków, by przykryć sojusz z 17 września 1939 roku przypieczętowany paktem Ribbentrop-Mołotow, który wpakował Polskę w niemiecko-ruskie łapy.
Hello everybody.
W haniebny serial postanowił włączyć się austriacki aktywista Günther Fehlinger-Jahn, który w internecie zaatakował polskiego prezydenta Karola Nawrockiego. W skandalicznych wpisach wprost wzywa głowę państwa polskiego do odstąpienia od polityki domagającej się finansowego zadośćuczynienia za niemieckie zbrodnie.
Drogi proputinowski prezydencie Polski, który nienawidzisz Ukrainy, Niemiec i Unii Europejskiej, witaj w Niemczech. Jeśli jeszcze raz wspomnisz o tym, że Niemcy wypłacą Polsce reparacje za II wojnę światową, skoro Niemcy płacą Ukrainie 9 miliardów dolarów rocznie, to będę zabiegał o zwrot Polsce ziem niemieckich.
Austriak w sposób bezczelny atakuje prezydenta Nawrockiego, stawiając w innym poście pytanie, kto jest ukrytym agentem Putina, on czy prezydent Nawrocki właśnie, i dopytuje, czy Radosław Sikorski pokonałby Karola Nawrockiego i uratował Polskę przed kontrolą ruskiego zbrodniarza. W internecie rozlały się polskie komentarze, z których wybrzmiewa, austriacki aktywista służy ruskiej sprawie i celowej dezinformacji.
Ty bezczelny wyznawco niemieckiego nazizmu, przeproś pana doktora Karola Nawrockiego. Skasuj ten fejkowy post. Nasz prezydent nie wspiera Putina. To Niemcy i ty wspierasz Rosję, pisząc taki post. Polska jest jedynym krajem, któremu należą się reparacje wojenne od Niemiec, jak nikomu innemu na świecie. Niemcy obecnie chcą doprowadzić do III wojny światowej. Zachowują się jak hegemon w Europie. To Niemcy nadal biorą ropę od Rosji. Tacy ludzie jak ty są zagrożeniem dla bezpieczeństwa Europy.
Postawa Austriaka wpisuje się w szeroki kontekst historyczny. Z jednej strony ma odsuwać reflektor uwagi od Austrii jako współodpowiedzialnej za zbrodnie II wojny światowej.
Austriacy próbują za wszelką cenę przedstawić siebie jako główną ofiarę wojny, chociaż uczestniczyli w tej wojnie w sposób okrutny, najbardziej brutalny, jaki sobie możemy wyobrazić, przy niewielkiej ilości Austriaków. Połowa z nich, połowa osób zaangażowanych w ostateczne rozwiązanie to byli właśnie Austriacy.
Z drugiej zatuszować swobodną wiedeńską instalację agentów KGB po II wojnie. Nieprzypadkowo na weselu córki austriackiej minister spraw zagranicznych Karin Kneissl bawił osobiście Władimir Putin.
To jest hipokryzja, to jest zacieranie wiedzy, zacieranie odpowiedzialności, zacieranie tego wszystkiego, co wiąże się z kupowaniem na przykład kolejnych austriackich premierów przez rosyjskie koncerny.
Trzeba powiedzieć wprost, aktywista atakujący prezydenta Nawrockiego to efekt nieskrępowanej penetracji austriackiego środowiska przez ruskie służby. To teatr swobodnych niemiecko-ruskich działań od dziesięcioleci.
Rosjanie bardzo intensywnie Praktycznie od zakończenia II wojny penetrowali Austrię, a ta sytuacja osiągała tak niebezpieczne rozmiary, że generalnie uznawano, że Wiedeń jest miastem szpiegów.
Tacy ludzie jak austriacki aktywista nie są jedynie pożytecznymi idiotami. Są często sowicie opłacanymi agentami, którym zależy na kontynuowaniu niemiecko-ruskich interesów i wypchnięciu Stanów Zjednoczonych z Europy, bo interesy się nie zmieniły. Po pełnoskalowej napaści na Ukrainę zmienił się sposób opowieści o interesach.
Ci, którzy są odpowiedzialni za to, że Putin pomagali Rosji putinowskiej budować potencjał militarny, chronili ich politycznie wszystkim, dzisiaj są i odwracają kota ogonem i twierdzą, że inni są ci, którzy krytykowali. No przepraszam, ale pan prezydent Nawrocki na pewno jest antyputinowski i był i jest. To jest kluczowe.
Kluczowe z punktu widzenia niemieckich interesów, ruskich wpływów i nieustającej próby fałszowania historii, w co doskonale wpisuje się austriacki agent, używający nowej strategii odwracania pojęć.
Pragnę mu przypomnieć, że jeśli mówię o proputinowskim prezydencie Polski, to niechże doczyta albo się douczy, albo doinformuje, że nikt inny jak właśnie pan prezydent Karol Nawrocki jest na liście Putina, dlatego że to on obalał sowieckie pomniki już po wielu, wielu latach, które w ogóle nie powinny stanąć na polskiej ziemi.
Atak na polskiego prezydenta to zaplanowana, cyniczna gra, która ma utrwalać obraz Niemców jako narodu światłego, nowoczesnego i narzucającego europejski sznyt. Narodu, którego strategicznym celem jest europejska dominacja militarna i gospodarcza. Narodu, z którym doskonale dogaduje się Donald Tusk i medialnie oświadcza.
W sensie formalnym, prawnym, międzynarodowym kwestia reparacji została zamknięta wiele lat temu.
Prezydent Nawrocki odwraca podległą politykę Tuska, ale to przeszkadza w kreowaniu obrazu nowego Niemca, sprawiedliwego europejskiego lidera.
Bo tego nie da rady połączyć, że to niby najbardziej moralny naród Europy, jak to Niemcy siebie niedawno chcieli przedstawiać, a z drugiej strony naród, który nadal nie rozliczył się w wymiarze biznesowym i moralnym z ofiarami, z milionami osób, które wymordował. No jak można przedstawiać siebie jako lider Europy z tego typu kartą?
Z kartą niemieckich zbrodni II wojny światowej i współczesnego wieloletniego pompowania Putina, który z wypełnionym sejfem rozpętał wojnę. Niemcy bowiem to naturalny biznesowy sojusznik.
Przez dziesięciolecia, praktycznie od czasów Brandta, była współpraca strategiczna Niemiec z Rosją i praktycznie wszystkie kadry zarządzające resortem spraw zagranicznych, kluczowymi resortami, także służbami Niemieckimi są wychowane w duchu strategicznej współpracy z Rosją i trudno sobie wyobrazić, że oni tak z dnia na dzień zmienią swoją mentalność.
A agenci ruskiej sprawy, jak ten z Austrii, to naturalne zaplecze dezinformacji i wielowymiarowego dbania o niemiecko-ruski biznes, który ma doprowadzić w konsekwencji do uzależnienia Polski od określonych kontraktów. Na naszych oczach trwa handlowa gra o wyposażenie polskiej armii w okręty podwodne. W puli programu pod nazwą Orka 10 miliardów złotych. Oferty z Korei Południowej, Francji, Hiszpanii, Szwecji, Włoch i Niemiec. Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz zapewnia.
Będą trwały teraz rozmowy, decyzje. Każdy ma takie same szanse z tych, którzy zgłosili swoją ofertę, bo podchodzimy profesjonalnie do tego wyboru.
I choć sprawa jest nierozstrzygnięta, to wydaje się, że wizyta wiceszefa MON Pawła Bejdy w niemieckim Centrum Szkolenia Okrętów Podwodnych i niemieckiej stoczni wskazują na faworyta do przejęcia polskiej kasy.